Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu, witam Was serdecznie w sobotę ponurą, deszczową i tak to. Zapraszam na ten dzionek ze mną i słuchajcie, wczoraj mieliśmy wyjątkowy dzień, piękną wiosnę, czternaście stopni, słońce, no naprawdę wiosna. I to był jeden, jedyny wyjątkowy dzień, bo tak to cały czas padał deszcz. I dzisiaj co mamy? Ciemno, buro i ponuro pada deszcz. <laughs> Oczywiście jest ciepło, jest osiem stopni z rana, ale co z tego, jak jest mokro, deszczowo i brzydko, szaro, ponuro.
No nie mogę się.
A tu mój mały ludek, on w taką pogodę, o, przyodziewa szlafroczek i tak sobie siedzi właśnie. E, dzisiaj spędzimy dzionek w domu. E, planujemy zamówić pizzę, e, także zobaczymy, jak to będzie. Ja wstałam o szóstej rano, wzięłam prysznic, umyłam włosy. Dzisiaj dzień taki no make-up, e, ale zobaczcie, o, <laughs> Juluś wkłada główkę. E, pięknie mi się wygoiła twarz, jeszcze mam e, na, na brodzie, widzicie, ślady, ale to już jest wygojone, tylko pozostały ślady właśnie po, po tych trądzikowych sprawach, ale to zniknie, ale już jest skóra całkiem ok. E, więc bardzo się cieszę. Dzisiaj niech sobie oddycha, pielęgnacja nałożona, wieczorem będzie taka grubsza pielęgnacja. E, no i taki dzionek. Ja już sobie posprzątałam, z grubsza ogarnęłam i teraz już, o, spędzamy tak właśnie e, deszczową sobotę.
Słucham? Ty?
Dzień dobry. E, chciałabym zamówić pizzę z dostawą do domu.
Dobrze, jaką?
E, a czy jest możliwość tak pół na pół?
Można.
O, super. To ja bym tak chciała dużą, tą pięćdziesiąt siedem centymetrów.
Tak.
I żeby połowa była y, ta pizza olewka, tylko prosiła, tylko prosiłabym, żeby zamiast cebuli były pieczarki.
Tak, druga? Dobrze.
Mama, i jeszcze musi zamówić mama tę samą kserową.
Cichutko. A druga połówka, tak wiem, Juluś, poczekaj. Drugą połówkę bym chciała jakąś taką serowa, żeby była taka coś a la margherita z podwójnym serem. No, właśnie zamówiłam pizzę, bo dzisiaj mieliśmy taką umowę, że będzie pizza. Eee, I czekamy na tą pizzę, czekamy też na Stasia i na mojego męża, także tak to. A mnie, słuchajcie, zostało wczoraj, ze wczoraj kilka ziemniaków gotowanych w łupinkach i właśnie nie chcę, wiecie, żeby się zmarnowały. Ja je teraz obiorę z tych łupinek i później one będą do odsmażenia takie na patelni z cebulką i będzie ok, i się nie zmarnują. Także biorę się za obieranie. Pranie mi się pierze, zaraz będę też rozwieszać, także dzisiaj sobota taka troszeczkę leniwa, ale też taka, wiecie, coś tam takie domowe rzeczy ogarnianko od rana jest. Także tak to. A później już sobie na spokojnie z Wami usiądę i Wam coś opowiem, ale to już tak trochę później. Oj, no kurczę, przewraca mi się tu coś.
E, bo chcę Wam powiedzieć o pewnej zmianie. Pizza zjedzona, odpoczęliśmy. Jest już wieczór, słuchajcie, ja przyszłam do łazienki. Nie jest jakoś późno, bo tam godzina osiemnasta, ale ja dzisiaj chcę sobie zrobić taką pielęgnację, peeling kawitacyjny, maseczkę. No, zajmie mi to chwilę na pewno. Ale przyszłam, bo chciałam Wam zrobić taką aktualizację produktów, które używam. Rano do mycia twarzy używam tej pianki z Isany z kwasami i jest bardzo fajna. Faktycznie ma te kwasy, coś, nie szczypie mnie ani w ogóle nic takiego, ale, ale czuć, że je ma. I yy, powiem Wam, że jest bardzo taka delikatna i co mi się w niej podoba, to to, że faktycznie jest pianką, bo niektóre te produkty są takie, że mm, one są, jak się je psiknie na rękę, to są wodniste i dopiero pod wpływem zmieszania z wodą robi się taka delikatna bardzo pianka albo takie nawet mleczko, a ta to jest faktycznie piana, gęsta pianka i to mi się podoba, bo mi właśnie zazwyczaj nie odpowiadają konsystencje tych pianek, a wieczorem używam tego żelu z kwasami, z kwasem salicylowym z CeraVe i powiem Wam, że jestem z niego bardzo zadowolona. On też jest bardzo delikatny, nie szczypie mnie skóra po nim ani nic. Super się pieni i faktycznie ma konsystencję żelu. Mm, czuć, że ma kwasy, wiecie po czym czuję też? Że poza tym, że skóra lepiej też wygląda, mi się poprawiła, to yy, na przykład on się bardzo mocno pieni, a ja używam zawsze do mycia twarzy szczoteczki sonicznej. Jak ja sobie tą szczoteczką, wiecie, tam ogarniam tą twarz, to nieraz mi się już taka piana zrobi, że aż mi do nosa wejdzie. Jak mi wejdzie do nosa, to mnie w nosie szczypie i po tym <laughs> czuję właśnie. Ale ogólnie jest super. Mm, natomiast ten zielony z CeraVe to już jest denko. Nie polecam. Eee, mnie osobiście on nie pasuje. Niby jest oczyszczający, ja w ogóle nie czuję oczyszczenia po nim. Ma konsystencję właśnie, jest tutaj napisane, że to jest żel, ale dla mnie on nie ma konsystencji żelu, jest taki bardzo, bardziej jak mleczko. Kompletnie mi nie odpowiada i ja tego po prostu nie ogarniam. Także jak widzicie, ta sama marka, te same jakby z tej samej, mm, oj kicie, te same, słuchajcie, no produkty jakby do twarzy, tylko z różnych linii. I tak to się różni, że, że jeden jest super, a drugi mi kompletnie nie odpowiada. Także y, tym się chciałam z Wami podzielić, bo wspominałam wcześniej, że Wam dam znać, jak te produkty mi się sprawdzają. Pianka z Isany super i CeraVe ten niebieski, on jest jaki wygładzający, bardzo fajny. Natomiast ten oczyszczający absolutnie mi nie przypadł do gustu. Ja dzisiaj tak myślę, jaką sobie tu zrobię maseczkę. Chciałabym coś takiego mocniejszego, oczyszczającego, dlatego że ładnie wygoiła mi się buzia tutaj po tych moich trądzikowych rzeczach, tylko jeszcze są takie przebarwienia potrądzikowe, no ale to już tam jest, wiecie, nic w porównaniu do tego, co było.
Mm, natomiast, y, no, muszę coś tutaj, jakiś mocniejszy <laughs> kaliber sobie zapodać, dlatego że, y, za jakiś tydzień, y, półtora zbliżają mi się właśnie kobiece dni i ja wiem, że w tym tygodniu, który teraz będzie, no to jest ryzyko, że mnie znowu wywali, wysypie, jak to w tym czasie, więc chciałabym tego uniknąć, jakoś zapobiec, więc muszę tutaj mocniejszy kaliber, y, jakiś <laughs> dzisiaj użyć. Y, moi drodzy, miałam Wam jeszcze powiedzieć o zmianach, o moich planach. Od marca, tak mniej więcej, ja nie mówię, że od pierwszego marca, zobaczymy, jak to tam wyjdzie z filmami. Mm, planuję, mm, słuchajcie, coś takie zmiany <laughs> delikatne w życiu, dlatego że w marcu, mm, przypadają moje urodziny i w związku z tym to jest dla mnie taka motywacja, żeby coś zrobić, zadziałać. E, zobaczycie na pewno, mm, te działania, na pewno Wam się to rzuci w oczy w filmach. Mm, nie wiem, czy, czy się nie zniechęcę, czy wytrwam, bo to jest najgorsze. Mam nadzieję, że tak, przynajmniej będę się starała, mam takie postanowienie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać, a może dołączycie do mnie. E, śledźcie moje posty, e, rolki na Instagramie i tutaj na YouTubie filmy i może razem uda nam się coś, wiecie, osiągnąć, coś zmienić, e, coś zrobić dobrego dla siebie. Mm, mamy początek roku, więc to jest taki też dobry moment, wiosna, wiecie, wszystko się ży-, ym, budzi do życia, więc i my się obudźmy, żeby, ja mam taki cel, żeby, wiecie, żyć, y, w zgodzie ze sobą, a nie pod kogoś, żeby dbać o siebie, dobrze się czuć, dobrze wyglądać. Mm, I tu nie chodzi o to, że będę, nie wiem, się odchudzać na diecie czy coś. Nie, tu chodzi tak, wiecie, takie holistyczne podejście, żeby dobrze wyglądać, dbać o skórę, dbać o ciało, dbać o umysł, tak wszystko, wiecie, po troszeczku, bez oczywiście przesady, bez jakichś dzikich diet i w ogóle katowania się ćwiczeniami, nie? Wszystko z umiarem, to ma być przyjemne, a nie mm, udręką, wiecie, to ma być przyjemność, a nie udręka. Także, e, z tym, mm, z tym takim właśnie zakończeniem zostawiam Was. Pomyślcie sobie, czy chcecie ze mną zawalczyć o lepszą siebie, lepszego siebie i dajcie znać w komentarzach, czy dołączycie do mnie i będziemy się wzajemnie wspierać i motywować. Dziękuję Wam za ten dzień, za to, że jesteście, za to, że oglądacie i widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!